Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na, myślę, że bardzo, bardzo wyczekiwany film na moim kanale w ostatnim czasie, bo pokażę Wam kolejną część mojego mieszkania i pokażę Wam, jak wyszły meble po metamorfozie, którą im zapewniłam. I no, może Wam się spodoba, może zaspokoicie swoją ciekawość, może coś u mnie podpatrzycie. Serdecznie, serdecznie zapraszam. No więc moi kochani i moi mili, jesteśmy w tym momencie w kuchni, którą bardzo dobrze znacie i widzicie pogląd na cały duży pokój, jak ja to mówię, bo ja jednak wychowana w latach 90., 2000, w dzieciństwie i mojej młodości zawsze się mówiło duży pokój. Jakoś nie funkcjonował w tamtych czasach salon, <laughs> więc tak oto wygląda duży pokój z aneksem kuchennym, który właśnie jestem. No i zaraz Wam pokażę, co tutaj mam, sobie podpatrzycie może coś. No i przejdźmy do tej też metamorfozy mebli, bo to jest moim zdaniem najciekawsze. No dobrze, a więc słuchajcie, tutaj mamy po prostu zwykły stół, najprostszy z Ikei. I to, co Wam chciałam pokazać, bo to raczej nic nie ma ciekawego, ale chciałam Wam pokazać przy okazji i polecić Wam krzesełko dla dzieci. I teraz słuchajcie, dlaczego ono jest fajne? To jest krzesełko, które normalnie jest krzesełkiem takim zwykłym, na nogach, wysokim, wolno stojącym, że tak powiem, z tacką, którą dzieciom wsuwacie. Natomiast kiedy wyjeżdżacie i chcecie użyć tego krzesełka w podróży, jeżeli często wyjeżdżacie, jeździcie gdzieś tam do dziadków, do rodziców, na wakacje, na różne wycieczki, to to się może przydać. Albo kiedy dziecko już jest większe i jest na etapie, że chce z Wami siedzieć przy stole, ale jeszcze do tego stołu swobodnie nie dosięga, to wtedy demontujecie nogi. One są tutaj schowane w środku tego krzesełka, w jego plecach, że tak powiem, a samo krzesełko przymocowujecie na pasy do krzesła i może dziecko swobodnie siedzieć przy stole, więc to jest moim zdaniem ultra fajna sprawa, zwykłe, plastikowe, proste, dobrze się czyści, więc Wam polecam, było też w super cenie, kupiłam je już przy Stasiu, teraz ma je Zosia, więc Wam zostawię link na dole, bo wiem, że takie, wiecie, wypatrzeć różne ciekawe rzeczy, inne nowości lubicie, więc Wam polecam. No i tu słuchajcie, mamy ujęcie z drugiej strony pokoju, za mną kuchnia, którą już znacie, tu mamy właśnie stół z krzesłami, czyli punkt, gdzie się wygodnie siedzi, najzwyklejszy stół z Ikei, więc tutaj może nic ciekawego, nic specjalnego nie ma. I tutaj, nie pamiętam, czy Wam mówiłam to w tym filmie o kuchni, tutaj mam taki specjalnie przedłużony blat i miejsce, żeby postawić sobie, wiecie, stołki barowe, krzesła wysokie i móc usiąść przy blacie, ale jeszcze ich nie mamy i pewnie się zdecydujemy na to, jak będą dzieci większe, bo teraz wszędzie chodzą z krzesłami i sobie się wchodzą na krzesła i dosięgają wysoko, więc takie wysokie krzesła przy małych dzieciach to może nie będzie dobry wybór teraz.
Więc to jest na razie garaż na pojazdy dzieci, ale no z czasem też tam takie wysokie krzesła będą. No i później mamy, myślę, że serce każdego domu, czyli kanapę. Kanapa jest z Agata Meble. I jest całkiem fajna, to jest, wiecie, narożnik, jak widzicie, bo tutaj ta część jest bardzo szeroka, więc wygodnie się na niej siedzi, leży, jest ok. Natomiast drugi raz bym się nie zdecydowała na kanapę, która oparcie ma w formie, wiecie, takich luźnych poduszek, raczej bym wolała coś takiego stałego, bo często jest tak, że to ląduje na podłodze, dzieci się bawią, więc może to nie jest do końca dobre, no ale tak, ale tutaj mamy po prostu kanapę. No i tutaj mamy, słuchajcie, stolik z Ikei. To chyba się nazywa Lak, tylko taki większy z półką na dole. I on był jeszcze do niedawna cały w jasnym kolorze. Natomiast no, często się zdarza, że czy nam coś spadnie, czy dzieci coś, wiecie, stukają, pukają i ten stolik bardzo szybko odpryskuje, robią się różne rysy od pryśnięcia. A kiedy dzieci później coś wyleją w takim miejscu, bardzo szybko w tych miejscach się wybrzuszał i puchł od wody, że tak powiem. A nie chciałam wyrzucać tego stolika, bo mieliśmy go w zasadzie rok i ciężko mi było pogodzić się z tą myślą, że po roku będę generowała śmieci i wyrzucała stolik, więc postanowiłam okleić go okleiną i zdecydowałam się na czarny kolor, ponieważ chciałam tutaj w pokoju wprowadzić trochę czarnego koloru. Pies je właśnie, sorry. Bo też w kuchni mamy dużo czarnych dodatków i chciałam to wszystko jakoś z kuchnią ujednolicić i też w pokoju wprowadzić czarny kolor, więc zdecydowałam się właśnie na czarną okleinę. No i myślę, że stał się taki bardziej wyrazisty, więc fajnie wygląda, zrobiło się spójniej z całym pokojem, wszystko pasuje na te wszystkie miejsca, gdzie on się niszczył. Przez tą okleinę są zabezpieczone i po prostu jeszcze trochę dłużej posłuży. Dalej mamy, słuchajcie, część, którą już widzieliście w odcinku o roślinach, czyli duże podwójne okna balkonowe, które są takim udawanym ślepym balkonem, bo balkonu tam nie ma. I tutaj z boku pojedyncze drzwi, którymi już można na balkon wyjść i balkon ma wejście i w sypialni, i tutaj w pokoju, więc tak to wygląda. I tutaj jest strefa dzieci. Puzzle piankowe. Dzieciaki miały kiedyś tutaj w głównej części, później bardziej przy kanapie. <laughs> Te puzzle były, wiecie, w różnych konfiguracjach, a teraz je przycięłam i dopasowałam sobie tutaj do tego rogu i tutaj je mają. Natomiast myślę, że za jakiś czas w ogóle się ich pozbędę, bo już dzieciaki bawią się w zasadzie w całym domu i te puzzle takiej dużej, nie ma takiej dużej potrzeby, żeby te puzzle miały. Natomiast te puzzle, te, które ja zamawiałam, były naprawdę super, były w świetnej cenie, w całkiem fajnej jakości, przyzwoite, więc zostawię Wam też link, bo uważam, że są super i wcale nie trzeba dużo wydawać na właśnie takie puzzle, a niektóre bywają bardzo drogie. I tutaj też dzieciaki mają swoje stoliczki do rysowania, swój stoliczek do rysowania, najprostsze krzesełka, czyli mamut z Ikei i stoliczek taki Z otwieranymi blatami, gdzie mają pochowane kredki, więc to też się fajnie sprawdza, że mają swój kącik do rysowania. No i przechodzimy do drugiej ściany, gdzie mamy meble. I podstawą naszych mebli w dużym pokoju są kalaksy z Ikei. Uważam, że kallax to jest najlepszy mebel, który może posłużyć, jeżeli się świeżo w jakimś miejscu wprowadzacie, nie macie jeszcze mebli, nie wiecie, jakie chcecie mieć meble, a potrzebujecie coś na już na przykład, albo czekacie na jakieś meble. Jeżeli nie macie funduszy i chcecie jakieś meble sobie sprawić później, to kallax jest super, bo wychodzi cenowo bardzo fajnie. On nam na przykład służył w przedpokoju, stojący pionowo, kiedy nie mieliśmy jeszcze szafy, na jakieś tam buty i pierdółki, które były potrzebne pod ręką. Mamy kallaxa na balkonie, <laughs> gdzie mamy, wiecie, taki swój schowek, różne rzeczy. No i mamy kalaksy tutaj. Ja kalaksy lubię za taką uniwersalność, że z czasem dorabiam, na przykład dokupuję drzwiczki, szufladki, można go sobie fajnie dostosowywać z biegiem czasu w miarę potrzeb, więc bardzo to lubię. Tutaj ten kallax <laughs> opanowały dzieci ze swoimi zabawkami. Dalej mamy dwa kalaksy pionowe i też jak widzicie są i szufladki, i drzwiczki, czyli są skonfigurowane pod nasze potrzeby i bardzo jestem z tego zadowolona, że właśnie można tak to konfigurować, że tak powiem sobie dostosowywać. Natomiast minusem w tych wszystkich drzwiczkach i szufladkach są uchwyty, które są oryginalnie. Zobaczcie, jak one wyglądają, kiedy je kupujecie. No a ja postanowiłam te uchwyty wymienić i właśnie ujednolicić to całe mieszkanie, żeby to wszystko mi się zgrywało i pasowało do stolika, do czarnych elementów kuchni, więc zdecydowałam się na czarne metalowe uchwyty. Bardzo fajnie to wygląda, estetycznie, prosto, a właśnie się komponuje z całym pokojem. No i rzecz najważniejsza. Tam, słuchajcie, mam drapak dla pluszowego Stasia Kota, który ostatnio robiłam. Kuchnia drewniana z Pepco, kupiona na wyprzedaży za 40 zł chyba tam 2 lata temu. No i komoda. Jeżeli chodzi o komodę, to słuchajcie, historia była taka, że miałam zwykłą białą komodę z Ikea, która służyła mi przy dzieciach. Jak Stasiu się rodził, miałam tam ubranka dziecięce i tak dalej. Później była w sypialni i tam tą szybę w tej szufladzie okleiłam w taki wzór, który był dostosowany do wystroju sypialni, żeby mi pasował i wyglądała ona jeszcze jakiś czas temu w ten sposób.
A teraz, jak widzicie, wygląda tak. Jestem z tego bardzo, bardzo dumna. Długo mi zajęło znalezienie odpowiedniego koloru, żeby dostosować i dopasować go do tych moich regałów Kallaxu. Więc komoda została cała oklejona, o dziwo okleiła mi się bardzo szybko i prosto. Okleinę szukałam takiej pasującej bardzo, bardzo. Mogę sobie w zasadzie chyba otworzyć sklep z okleinami, bo mam już tyle tych próbek. No i ciężko było znaleźć idealnie pasujący kolor. Jeżeli tutaj zobaczycie, to mam przyklejony taki paseczek tej właśnie okleiny tutaj. I ona, jeżeli chodzi o odcień, jest niemal identyczna. Natomiast ta okleina faktycznie ma trochę wyraźniejszy wzór, ciemniejsze słoje, więc nie jest to 100% 1 do 1, ale odcień pasuje, wydaje mi się, że całkiem ok. I wiem, że kilka z Was chciało znaleźć taką idealnie pasującą okleinę i tak samo jak ja dopasować sobie jakiś mebel do Kallaxów, więc zostawię Wam link na dole do tej okleiny. Myślę, że ze wszystkich, które przetestowałam, to jest naprawdę najlepsza i nie znalazłam innej. No i też wymieniłam uchwyty, żeby to wszystko się właśnie tak połączyło w taką jasno-czarną całość. Talerz, który miałam kiedyś w kuchni na owoce z Sinsay, położyłam, żeśmy mieli takie miejsce do odkładania zegarków i różnych rzeczy, które tam się czasami ściąga. No i tak to wygląda. Także tak to, kochani, wygląda. Nie wiem, czy coś Wam się spodobało, czy Was zaskoczyło. No na pewno mieliście ogromną ciekawość i chcieliście zobaczyć, jak to u mnie wygląda, więc mam nadzieję, że Wasza ciekawość jest zaspokojona i już wiecie, jak mieszkam i w jakich przestrzeniach spędzam mój dzień. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co myślicie, zostawcie kciuk, komentarz i subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, cześć. Pa, pa.